Znajdujemy się nieopodal pętli boryszyńskiej, a obok niej jest obiekt 766 połączony z głównym systemem. Jako ciekawostkę, ten obiekt chyba jedyny na całej linii MRU ma klatkę w okręgu. Oprócz jednego obiektu niewybudowanego A8 West, czyli pętla nietoperska. Tam chyba też występuje taka klatka schodowa. Ale dlaczego tutaj jesteśmy? Dlatego, że dziś Wam pokażemy bardzo ciekawe miejsce, zagadkowe miejsce, które znajduje się 20 metrów pod ziemią, konkretnie w tych koszarach pod obiektem 766. Żołnierze mogli nie wychodzić przez prawie miesiąc czasu na powierzchnię, mając tam sanitariaty, kuchnie, pomieszczenia do spania. Jako ciekawostkę, w pomieszczeniach, gdzie żołnierze przebywali i spali, pomieszczenia, czyli posadzka, była specjalnie wylana masa bitumiczna, która miała wygłuszać podbite buty żołnierskie, które były gwoździami podbite, jak wiecie, żeby komfort był spokoju i ciszy.
Jesteśmy pod obiektem 766 w kompleksie koszarowym. My zbliżamy się teraz do pomieszczenia, które jest zagadką właśnie w tych koszarach. Na samym końcu obiektu 766 jest właśnie ciekawe pomieszczenie, które zaraz Wam pokażemy. A w nim bardzo ciekawe otwory. Właśnie dochodzimy do tego pomieszczenia. Tu mamy taką ciekawą, nie wiem, czy to jest szczelnica, czy tu miały przewody jakieś wchodzić. To jest takie mniejsze pomieszczenie. I tu wchodzimy do interesującego nas pomieszczenia z takimi właśnie otworami, rury, które wchodzą w ścianę. Zobaczcie. Rury idą na równym poziomie, stalowe. W jednym wypadku ta rura jest stalowa. Wewnątrz mamy rurę, wychodzi na to, że taka plastikowa, bakielitowa. I słuchajcie, co najciekawsze. Wpuściliśmy tutaj kamerę i kamera na głębokość 20 metrów cały czas idzie rura i się nam kończy, bo skończył się nam przewód od kamery. Co jest dalej? Nie wiemy. Co robimy, ryba?
No teraz będziemy sprawdzać pierwsze sprawdzenie kamerą otwór, który nam wydaje się najbardziej podejrzany. Zobaczymy, co tutaj się znajduje, ewentualnie do czego prowadzi.
Okej. Spójrzcie do góry. Dokładnie też idą takie rury. Po dwie sztuki. Na samym szczycie dokładnie tak samo. Do czego to miało służyć? Nie wiemy. Na dzień dzisiejszy to miejsce jest bardzo zagadkowe. Może to była łącznica i przez te rury, przez te kable, przez te rury miały być wprowadzone kable na przykład do łącznic telefonicznych. Też nie wiemy. Może to jakaś właśnie miała być centrala, nie wiem, dowodząca obszarem południowym. Jesteśmy bardzo blisko pętli boryszyńskiej. Tak naprawdę kilkanaście metrów i jesteśmy na pętli boryszyńskiej. Może to jest z tym związane. W każdym razie uważam, że warto byłoby wyjaśnić jedną z tajemnic obiektu 766.
Jeśli wiecie, do czego mogło służyć to pomieszczenie w obiekcie 766 w podziemnym kompleksie koszarowym, piszcie w komentarzach. Może wspólnie uda nam się rozwikłać jedną z zagadek tego właśnie miejsca. Dziękujemy za każdy komentarz, łapka w górę lub łapka w dół, subskrybujcie i wspierajcie nas. Dzięki.